<laughs>
Żegnamy się z wami,
Jesteśmy w Łebie na peronie numer jeden.
bo innego nie ma.
<laughs> Nie ma.
No. Tak to trzymaj prosto. Nie machaj tym na wszystkie strony, bo później nas nie będzie widać. Jeszcze raz dziękujemy całej y, Makipie i wszystkim y, znajomym, nieznajomym, tych, którzy żeśmy poznali.
Sieman,
Dziękujemy ślicznie, siemano Romano.
siemano Romano, zaglądajcie na kanał przede wszystkim.
Kasia, pomachaj ładnie. Chodź tu, czekaj, tak niech się znajdą.
Mamy przepiękny wschód księżyca.
Jest teraz cały.
I tutaj stoi Kasia.
Tu stoi Kasia, tak. I też się z wami żegna. I do następnego.
Słuchajcie, widzimy się. Okej. Widzimy się dwa tysiące dwudziestym piątym.
Widzimy się za rok. Tak jest. I żebyście nie zapomnieli.
<laughs>
Łeba, Łeba. To jest najważniejsze. Tu jest fajnie, tu jest klimat.
Oczywiście, że tak. I słuchajcie, jest gorąco. <laughs>
Strasznie. Ja się zaraz będę tu rozbierał, e, rozbierała. A tam ktoś krzyczy, to jest, to nie wiem, to wy krzyczycie ze szczęścia, czy jak, bo
Słuchajcie, kochani, takie <laughs> na spontanie taki live, ale fajnie jest. Póki jeszcze widać, to nadajemy, a widzę, że widać.
widzę, że nie widzę, ale widzę.
No ciebie widać, patrz. <laughs>
Jeszcze raz. Uszanowanie, kochani.
Stanisław! <laughs>
Witaj, Stanisław.
Cześć, Pieronie!
No, komu w drogę, temu czas. My już musimy wracać do Bielska Białej, bo później jest ciężko. Kto tam znowu?
Tereniu!
Terenia. Bye, bye. Było fajnie tutaj, naprawdę mówię wam, coś wspaniałego.
Zosia! <laughs>
Każdemu polecam, żeby tutaj przyjechał. Klimat jest niesamowity. Trzy dni fajnej zabawy.
Oczywiście, Romek. Yy, Romek mówił, że nie przyjeżdżamy, nie przyjeżdżamy.
A teraz mówię, przyjeżdżamy, przyjeżdżamy, bo jest naprawdę super.
I warto, naprawdę warto.
I warto, tak. A kto nie był w tym roku, to niech żałuje.
No słuchajcie, pogoda jest przepiękna.
No, ja nie żałuję, bo było super, naprawdę.
A teraz, a teraz czekamy na pociąg.
Także Który mam nadzieję nadjedzie.
<laughs> Zaraz będzie posiok.
Kto tam jeszcze jest, bo ja już nie widzę. Dziadek jestem to.
Terenia mówi pozdrowienia dla Romka.
Dzięki, dzięki śliczne.
Tereniu.
Też pozdrowienia. I mam nadzieję, że spotkamy się na przyszły rok.
Tak, bo to
Bo jest fajnie. A co tu będziemy ściemniać, kurde? No jest fajnie i koniec, nie? Gra muzyka, wszystko elegancko. Miłe, miłe towarzystwo, dużo ludzi jest.
dużo ludzi. Tak, a jeżeli chodzi o takie formalne sprawy, jest naprawdę dużo ludzi.
No dobra, mów, bo
Nie wiem, czy tam widać, ale to tak wygląda jak jedno skupisko.
no.
Póki widać, to jeszcze nadajemy.
Wszyscy uciekają już, no. Wszyscy już uciekają stąd. Mieszkańcy też chcą odpocząć, bo tego huku, tego hałasu to było trochę.
Sta- Stanisław mówi pozdrów Romka. <laughs>
No to Stasiu pozdrawiam
I a, i żonę.
Łeba Kraków.
i żonę.
Oczywiście, że tak. Słuchajcie, póki widać, to nadajemy. Lepiej jest zrobić live'a niż yy, nagrać film. Bo z filmami to jest tak różnie, a to światła nie ma, to ktoś przeszkadza i...
A nam teraz nikt nie przeszkadza.
O.
Także łapki w górę i, i tak trzymać, tak, tak.
Jedna łapka w górę poszła, a dziesięć osób ogląda. <laughs>
No i starczy, niech to będzie tylko dziesięć, ale patrz, to jest ważne.
Kochani, to tak naprawdę yy, tylko na chwilę. Fajnie, że jesteście wszyscy najlepsi. Pamiętajcie o tym.
No prawie, że najlepsi. Są najlepsi z najlepszych, to się tak mówi. No. Już się rozglądamy.
W Bielsku pada.
Lelura.
No. Jak dojedziemy do Bielska, to w Bielsku pada.
Pozdrowienia oczywiście. Pozdrowienia dla wszystkich.
Hello. No. Trzymajcie się, cześć, pa.
See you next time.
Do następnego.
Słucha- Słuchajcie, to taki krótki live.
No.
Widzicie? Jeszcze jest jasno. <laughs>
Jeszcze, jeszcze tak się robi. Big White Web.
A, poczekaj, poczekaj, poczekajcie. <laughs> <laughs> Takie rzeczy dzieje się, dzieją się na peronie.
Jest elegancko. No.
<laughs>
Chyba nas nie zamkną za to. No. Jakby, jakby nas zamkli, to nas kurde ratujcie potem, dobra? Żeby nie było.
Pamiętajcie, telefon w opisie. Nie, naprawdę.
No, jakby nas zamkli, to jakieś paczki nam przywieźcie, później takie żywnościowe, bo to trzeba szczoteczkę do, do zębów, takie rzeczy, no.
Wiecie? Dobra.
Kończymy, dobranoc, dziękujemy.
Boże kochany, tutaj nam życzą dobrej zabawy.
No.
Tak jest na peronie. E, Nie pokażę wam, jak jest naprawdę na zlocie, a jest mnóstwo osób. Ja lecę do domu. Odprowadzam Romeczka i Kasię. I tak się żegnamy.
Tak jest. Kończ to, wstydu oszczędź. <laughs>
<laughs> Pamiętajcie, wszystko na live jest prawdziwe, szczere, a nie takie, jak ktoś na filmie pokaże. Ciao!
Ciao. No, trzeba.